Szymon, dopiąłeś swojego.
I w jeden dzień robota zrobiona, chłopaki. Pakujemy się i wracamy.
O, super, dobrze.
Stalowy będzie trochę zdziwiony.
O, tak zaskoczony będzie.
Raczej.
<laughs>
Załadunek to kwestia 2 kwadransów. Sławek w zasadzie już może z czystym sumieniem wybrać numer brata.
Jak tam, bracie, robota idzie?
Robota elegancko idzie. Zaraz będziemy wracać na bazę do domu.
Jak to do domu, Sławciu? Postarajcie się zostać jak najdłużej, żeby szarpnąć dzisiaj robotą.
Bracie, ale my dzisiaj tak szarpnęliśmy robotą, że już robota jest skończona, pakujemy się i wyjeżdżamy do domu.
Co ty opowiadasz?
A jak?
Cisz, kurde.
Słuchaj, tu nie ma miękkiej gry.
Powiem ci szczerze, że jestem bardzo mile zaskoczony. Poważnie mówisz?
Poważnie, poważnie.
No to...
Dobra, braticha, bo my tu się pakujemy i lecimy. Trzymaj się, na razie.
Dobra, bywaj zdrów, nara.
No, czołem. Niech sobie Stalowy nie myśli, że młodszy brat gorszy.